Świat doświadcza bezprecedensowego zamieszania. Wojny trwają, katastrofy są częste, a choroby przynoszą niekończące się cierpienie. Wielu ludzi czuje się zagubionych i bezradnych, pytając, gdzie dokładnie jest koniec tego świata? Biblia daje jasną odpowiedź. A ta Ewangelia Królestwa będzie głoszona po całym świecie na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy przyjdzie koniec. Te cierpienia są znakami dni ostatecznych, przypominającymi nam, że dzień powrotu Pana Jezusa jest bliski. W obliczu takich czasów, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o powtórnym przyjściu Pana Jezusa i uzyskać dostęp do Królestwa Niebieskiego, ogłoś Amen i dołącz do bezpłatnego międzynarodowego spotkania ewangelizacyjnego, podczas którego będziemy dyskutować o tym, jak znaleźć prawdziwy pokój i nadzieję pośród cierpienia. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę zdrowiem i pokojem w 2025 roku. Amen.